Na przykład jak masz duże eozynofile, to się dowiedzieć możesz, że masz pasożyty. Ja wiem, że dużo osób by nie chciało mieć. A jak masz niski poziom leukocytów, to może być sen krótszy niż sześć godzin, wysoki poziom stresu, bo to zabiera kortyzol limfocyty T. Także układ immunologiczny też będzie cierpiał z powodu stresu, z powodu niewyspania. A hemoglobina, no trudno z nią dyskutować, powinna być powyżej trzynastu, no bo jeśli jest niska, to możesz mieć niedobór żelaza wynikający z niskiej ferytyny, wynikający z alergii pokarmowych, nietolerancji albo pasożytów. Znowu jest coś do zrobienia. Najpierw podnieść ferytynę, zmienić mikrobiotę w jelitach, zjeść błonnik, nie jeść cukru, nie jeść żywności wysoko przetworzonej, uszczelnić jelita, wtedy się zacznie żelazo wchłaniać. Żelazo, które jest w szpinaku, w warzywach, okej, a można suplementować, jak ktoś ma na chwilę za niskie. I zniknie nam hemoglobina niska. Czyli jeśli jest przewlekła anemia, znajdź temat, dlaczego jest niska ferytyna. To chciałem powiedzieć. A nie co jakiś czas sobie bierz żelazo.